Czy masz wyznaczony cel związany z oszczędzaniem? Czy masz już doświadczenie w inwestowaniu? To pytania, które zadaliśmy studentom w ramach filmu edukacyjnego nagranego z okazji Roku Edukacji Ekonomicznej. Czy masz wyznaczony jakiś cel związany z oszczędzaniem?
Tak, mam. Nie wiem, czy tutaj konkretne wartości <laughs> powinnam podać, ale jest.
A chcesz nam zdradzić, jaki to cel?
Powiedziałabym, że taki dość nietuzinkowy, ponieważ w zeszłym roku miałam przyjemność pojechać do Stanów Zjednoczonych i kosztowało mnie to paręnaście tysięcy, więc moim głównym celem inwestycyjnym jest teraz po prostu odbudować ten stan konta, który był przed tym wyjazdem i możliwie zwiększyć tą wartość w jak najszybszym czasie.
Co miesiąc staram się odkładać 300 zł i na razie mi się to udaje jak najbardziej.
Na ten moment nie mam dokładnego celu na oszczędzanie. Raczej myślę, że jak teraz oszczędzam, to czekam taki moment, gdzie uzbieram wystarczającą ilość pieniędzy, żeby móc kupić sobie coś większego, jakieś wakacje, jakąś taką większą podróż, raczej w takie dalekie <laughs> zakątki świata, może na przykład Stany, może na przykład Azja, to jest coś, o czym zawsze, wydaje mi się, że dużo osób z nas marzy, żeby zwiedzić takie miejsca, takie niecodzienne. No i na to po prostu trzeba oszczędzać jakiś tam dłuższy czas. Na ten moment jakby nie mam określonego dokładnie celu i do kiedy chcę oszczędzać, ale myślę, że właśnie to jest taki mój pierwszorzędny cel. No i drugim to pewnie jakiś koszt stały, jakaś nieruchomość, kupienie sobie mieszkania, żeby móc odciążyć trochę rodziców, żeby już nie musieć u nich mieszkać i tak naprawdę no po prostu być z nimi codziennie, tylko żeby móc już samemu rozpocząć takie życie dorosłe.
Można powiedzieć, że takim bardzo długoterminowym celem jest kupienie mieszkania, jednak jest to perspektywa pewnie najbliższych 10-15 lat.
Aktualnie zbieramy na buty turystyczne, ponieważ bardzo lubię chodzić po górach i chciałabym kupić już buty takie z lepszej półki i wiąże się to z większym wydatkiem.
Czy masz już jakieś doświadczenie w inwestowaniu?
Jeszcze nie mam doświadczenia w inwestowaniu, natomiast wydaje mi się, że inwestowanie na giełdzie jest interesujące. Chciałabym zwiększyć wiedzę na ten temat i też podwyższyć swoją skłonność do podejmowania ryzyka.
Na ten moment nie mam zbyt dużego doświadczenia w inwestowaniu. Raczej ta forma instrumentu finansowego nie interesowała mnie dotychczas, jednak zamierzam w przyszłości na pewno zainteresować się tym, zwłaszcza jeśli będę miał trochę więcej pieniędzy w portfelu.
Nie posiadam niestety doświadczenia w inwestowaniu, ale na pewno jeśli miałabym już inwestować, to raczej jestem osobą, która jest mniej skłonna do ryzyka, więc wybrałabym raczej obligacje na przykład Skarbu Państwa niż akcje, na których no, niestety nie znam się i też na pewno wybrałabym instrumenty, na których właśnie bym się znała, posiadała jakąś wiedzę, na czym one polegają, jak funkcjonują.
Czy będąc inwestorem będziesz patrzył jedynie na zysk?
Myślę, że w dzisiejszych czasach również inne aspekty są ważne i wybierając spółkę, w którą bym chciał zainwestować, patrzyłbym też na różne aspekty, na przykład ESG.
Zarówno oszczędzanie, jak i inwestowanie nie są łatwym zadaniem. Oszczędzanie wymaga systematycznego charakteru, to znaczy planowe, regularne odkładanie naszych oszczędności, czyli nadwyżek finansowych. Oszczędzanie może przynosić nam zysk i nie niesie ze sobą wysokiego ryzyka. Dlatego wśród popularnych produktów oszczędnościowych wyróżniamy takie produkty jak lokata bankowa czy konto oszczędnościowe. Z kolei celem inwestowania jest osiągnięcie jak największego zysku. Jednocześnie musimy pamiętać, że im większa szansa na osiągnięcie dużego zysku, tym większe ryzyko na poniesienie wyższych strat. Dlatego podjęcie decyzji o inwestowaniu wymaga przygotowania dobrej sytuacji finansowej naszego budżetu. Największe korzyści z oszczędzania osiągniemy, kiedy przyjmiemy długoterminowy horyzont. W tej sytuacji działa mechanizm tak zwanego procentu składanego. Przyjmując, że zakładamy lokatę o wartości 3000 zł i z tej lokaty możemy osiągnąć zysk w wysokości 6% w skali roku, stosując mechanizm procentu prostego, odsetki naliczane są zawsze od kwoty początkowej. W efekcie w każdym roku osiągamy zysk w wysokości 6% od kwoty początkowej 3000, czyli 180 zł. Teraz zobaczmy zasadę działania procentu składanego. W tym przypadku odsetki naliczane są nie od kwoty początkowej, ale od kwoty, którą osiągamy po każdym roku z uwzględnieniem wszystkich naliczonych do tej pory odsetek. W drugim roku kwota odsetek będzie więc wynosiła 6% liczonej od nowej kwoty 3180 zł, czyli 190 zł i 80 groszy. Im dłuższy przyjmiemy horyzont naszych oszczędności, tym coraz większe korzyści osiągamy z tytułu działania procentu składanego. Po 20 latach oszczędzania różnica w zysku między kwotą wynikającą z procentu składanego a kwotą wynikającą z procentu prostego wyniosła w naszym przypadku ponad 3000 zł. Przy oszczędzaniu musimy pamiętać o jednej podstawowej zasadzie. Nie ma nic za darmo. Jeśli jakaś instytucja obiecuje nam osiągnięcie wysokiego zysku w warunkach znacznie niższych stóp procentowych obowiązujących na rynku, to pamiętajmy, że zawsze wiąże się to z wysokim ryzykiem. Zanim skorzystamy z oferty obiecującej nam wysoki zysk, dokładnie przeanalizujmy ryzyko z tym związane. Przed podjęciem decyzji o inwestowaniu zastanówmy się, czy tylko ryzyko i zysk są dla nas istotne.
Pomyślmy, czy chcemy, aby rozwijały się dzięki naszym środkom takie sektory, których działalność szkodzi środowisku i jest nieprzyjazna społecznie? Pamiętaj, im większa szansa na osiągnięcie wysokich zysków, tym większe ryzyko na poniesienie wysokich strat. Mechanizm procentu składanego pozwoli w długim terminie osiągnąć najwyższe korzyści. Przyjmij postawę w swoich decyzjach inwestycyjnych inwestora odpowiedzialnego społecznie i środowiskowo.